E, właśnie, laureat jazzu nad Odrą, Rafał Augustyn u nas. E, polonista, krytyk muzyczny i teatralny, kompozytor, organizator życia artystycznego, absolwent i pracownik Uniwersytetu Wrocławskiego, wykładał i wykłada tam wiedzę o kulturze. Mógłbym bardzo długo mówić, a tutaj się zatrzymałem właśnie nad tym jazzem nad Odrą. Panie profesorze, kiedy był pan laureatem jazzu nad Odrą? Właśnie niedawno się skończył, ale to nie, nie w, tej, w tym roku, nie?
Nie, w tym roku, w tym roku nie. A ja sobie to przypomniałem, dlatego że jak przechodziłem tutaj do studia, koło dużego studia, czyli studia Jasia Kaczmarka, to przypomniałem sobie, że nasz występ był tutaj właśnie. Wtedy jazz nad Odrą tu się odbywał. Z tym, że ze mną jest taki...
Tu we, w Radiu Wrocław, tak?
Tu w Radiu Wrocław.
No właśnie, w sali koncertowej.
Tu w Radiu Wrocław tutaj. Ja byłem zresztą jedynym laureatem chyba w historii jazzu nad Odrą. Zresztą Wojtek Siwek, który znał historię, no niestety niedawno zmarł, świętej pamięci, potwierdził, mówi tak, to, to rzeczywiście byłeś jedynym laureatem, który nie wydał ani jednego dźwięku.
Świętej pamięci niedawno zmarł.
Dlatego, że tak naprawdę, no po pierwsze, ja jestem półlaureatem, dlatego, że pierwszy pomysł i, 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 i inicjatywa utworu, który wystartował w kategorii kompozycji w tym jazzie w latach siedemdziesiątych. To była parzysta liczba, to był albo siedemdziesiąty drugi, albo siedemdziesiąty czwarty.
Mhm.
siedemdziesiąty drugi.
siedemdziesiąty drugi. To był Julek Kurzawa. Jazzman, trębacz, perkusista także, ale jako jazzman przede wszystkim trębacz, założyciel zespołu Samych Swo- Sami Swoi, kiedyś bardzo znanego. On wpadł kiedyś do mnie z takim pomysłem, mówi, słuchaj, napiszmy wspólnie utwór na Big Band. On wymyślił temat, który był takim śmiesznym, śmieszną transpozycją dialogu, to się nazywało Rozmowa. I myśmy to zrobili i ja byłem de facto no, tylko kompozytorem, nie, nie grałem tam, był taki pomysł, żebym zagrał na fortepianie, ale, ale jednak byli lepsi pianiści ode mnie. Niemniej to była duża zabawa i rzeczywiście wygraliśmy ten konkurs.
Hmm.
I to była, ale to niestety była jedyna moja jazzowa taka wyraźniejsza historia, a trochę takiej jazzującej muzyki pisywałem do teatru, ale, ale to wszystko.
Mhm.
Szkoda, bo ja bardzo lubię jazz.
Mhm. Jazz, a jeśli chodzi o muzykę klasyczną, to te Fryderyki były za jakie kompozycje?
Fryderyki były za płytę, za płytę nominacje, tak, tak.
Nominacje. Mhm. Mhm.
Ja nie, ja nie dostałem Fryderyka nigdy. Ja w ogóle wydałem tylko dwie płyty, więc jedna była z kwartetami smyczkowymi i ta właśnie dostała w trzech kategoriach nominację. A potem wydałem płytę z utworami chóralnymi i teraz szykujemy z Krzyśkiem Książkiem, znakomitym pianistą, płytę fortepianową.
Mhm.
No i mam trochę, trochę nagrań roz, porozsiewanych na, na różnych takich zbiorówkach w Polsce, w Belgii, w Szwecji i teraz ostatnio w Danii.
Mhm. siedemdziesiąty drugi rok Jazz nad Odrą, a cztery lata później y, Rafał Augustyn miał pierwszy wykład y, o kulturze. Pamięta pan pierwszy swój wykład dotyczący kultury?
Nie.
Mhm. siedemdziesiąty szósty rok, y, a, a możemy policzyć, ile to lat temu było?
No dwadzieścia dwa plus pięć, plus dwadzieścia sześć, cztery, no czterdzieści, czterdzieści sześć lat temu.
Teraz humaniści właśnie liczą. czterdzieści sześć lat temu.
Było, z tym, że wie pan, to, to były, to nie jest tak, że ja te czterdzieści sześć lat wykładałem, dlatego że były takie lata, kiedy wykładów z wiedzy o kulturze nie było.
Mhm. Mhm.
Ja zresztą nie pamiętam dokładnie, czy ja rzeczywiście wykłady zacząłem w siedemdziesiątym szóstym, czy nie zacząłem konwersatorium.
Mhm.
Bo to było różnie. W niektórych latach to, to było tylko ćwiczenia, a w niektórych były wykłady, już tego dokładnie nie liczyłem. Niemniej no, parędziesiąt lat się tego zbierało gadania do, do studentów.
Mhm. I zebrało się na tyle, że powstała książka Opowieść o kulturze, nie o kulturoznawstwie, nie o antropologii kultury, tylko o kulturze. Książka, a właściwie no, dwie książki, dwa, dwa, dwa tomowe wykłady o kulturze. Dzieło życia, jeśli chodzi o, o taką pracę naukowo-dydaktyczną i opowieść naukowca o, no właśnie, o kulturze, czyli o czym za, za chwilę o tym za, za, zapytamy.
Nie, tak, no, <laughs> no, no muszę powiedzieć dzieło życia, znaczy drugi, drugiego czegoś takiego nie napiszę, aczkolwiek przymierzam się do drugiego podręcznika, no bo to, to jest podręcznik, taki powiedzmy rozszerzony dla bardzo różnych słuchaczy, z mojej drugiej działki, a właściwie z połączenia tych, tych dwóch działek jeszcze pozostałych, czyli to się ma nazywać Tekst i muzyka.
Mhm.
I mam wstępne porozumienie z Polskim Wydawnictwem Muzycznym, jeszcze nie mam podpisanej umowy, ale, ale myślę, że będziemy to robić. To jest znowu pokłosie innych moich zajęć, takich, które się nazywają właśnie Tekst i muzyka, które polegały na tym, żeby pokazać nie muzykom, tylko właśnie humanistom z rozmaitych dziedzin, co się dzieje, jak się tekst muzyczny, poetycki czy jakiś inny zaśpiewa, czy też w taki czy inny sposób wykorzysta w dziele muzycznym. To jest, znowu prawdopodobnie będzie to dwutomówka, a w każdym razie złożony z dwóch części. Jednej analitycznej, gdzie pokazuję, no, jak to, jak to roz, rozbierać, jak to oglądać te rzeczy, na podstawie zresztą bardzo różnej muzyki, niekoniecznie klasycznej, niekoniecznie dawnej, bo także muzyki współczesnej, także różnych prądów muzyki rozrywkowej, na przykład rapu, który jest bardzo interesującym przecież sposobem wykorzystania tekstu w formie melorecytacji. A druga część będzie historyczna, to znaczy od Greków i, i ewentualnie tradycyjnych kultur wschodu, chociaż tutaj ja się poruszam dosyć niepewnie, aż po czasy współczesne, poprzez wszystkie epoki po kolei. I to jest, to jest inny, inny tekst. Natomiast jeśli chodzi o, o, o wykłady o kulturze, no to one są podzielone na dwanaście takich grup tematycznych, a w sumie na trzydzieści rozdziałów, czyli tyle, ile normalnie jest w dwusemestralnym cyklu dydaktycznym w ciągu roku.
Mhm. Ale to nie jest zapis wykładów sensu stricte taki przygotowany, tylko no nie wiem, jakaś koncepcja kultury Rafała Augustyna, czy opis myślenia o kulturze.
<laughs> Wie pan, jedno, jedno drugiego nie wyklucza. To, przepraszam, no można ułożyć sobie wykłady y, prezentujące myślenie o kulturze i opis.
Mhm.
Y, to są, wie pan, to, to, to jakby działało w dwie strony, dlatego że ja miałem y, okazję, ja zbierałem materiały no, około dwudziestu lat, nie wszystkie czterdzieści tam ile, tylko, tylko tak mniej więcej od początku tego tysiąclecia, prawda?
Mhm.
Od, od początku lat dwutysięcznych zacząłem to spisywać. I czasem było tak, że fragmenty czytałem, tam jakieś były cytaty, które oczywiście czytałem, więc można powiedzieć, że tu była taka interakcja między tym medium mówionym i medium pisanym. I to, co wydawało mi się, że, że osiągnąłem w tej finalnej wersji, to jest jakby próba od, od, odzwierciedlenia, troszeczkę odwzorowania, nawiązania do sposobu mówienia na wykładzie. To znaczy ja mówię, jak państwo widzicie, jak możecie państwo sobie przypomnieć, nawet jest taki fragment, gdzie mówię o przestrzeni, nie, przepraszam, nie ten o przestrzeni, tylko ten o symbolach i o języku, i o piśmie. I mówię, proszę sobie wyobrazić, jak państwo by dotarli tutaj, nie, nie znając drogi, na plac Nankiera piętnaście, nie mając żadnej możliwości przeczytania czegokolwiek, nazwy tabliczki z, z, z tym, z, z, z nazwą placu, numeru domu. Jakbyście jechali samochodem, to nie wiedzielibyście, po ile zatankować, tylko trzeba by było wysyłać herolda, żeby wrzeszczał bezołowiowa tyle i tyle, <laughs> prawda? Nie byłoby planu miasta, no wszystko trzeba byłoby robić na gębę. Prawda? Więc nawiązuję do tej sytuacji konkretnej sali Nehringa czy sali Mikulskiego później. Niemniej oczywiście jest to przeznaczone dla czytelnika, a nie dla słuchacza.
Mhm. Wykłady o kulturze, Rafał Augustyn, rozmawiamy o dziele życia naszego dzisiejszego gościa, Radia Wrocław Kultura.